Halo, halo, tu Radiowe Pogaduchy. Oglądacie Radiowe Pogaduchy. Radiowe Pogaduchy, czyli spotkania miłośników, kolekcjonerów i renowatorów starych radioodbiorników i telewizorów. Halo, halo, tu Radiowe Pogaduchy. Oglądacie Radiowe Pogaduchy.
Witam wszystkich. Mówimy o miernikach do baterii anodowych i akumulatorów żarzenia radioodbiorników lampowych, bo to jest główny temat tego spotkania. Jest, momencik, jeszcze jest problem. O. Przedstawiam zbiory własne i eksponaty Muzeum Energetyki, są tutaj na tym zdjęciu zgromadzone i zaczniemy sobie od takiego bardzo miłego spotkania, mianowicie ten woltomierz z tym woltomierzem się spotkały, przepraszam, te woltomierze się spotkały i jeden jest mój, jeden jest z muzeum i one sobie tutaj, proszę bardzo, do porównania pozują. Jeden niestety stracił izolację na kabelku na wtyku, ale wszystkie resztę szczegółów się zgadza. Czyli mamy woltomierz, który ma zakresy 6 i 12 V. Zakres 120 V to są baterie anodowe. Tutaj mamy ten 120 zakres wybierany przez nogę z białą obwódką, natomiast czerwona obwódka jest dla zakresu 6 V. Te były bardzo różnie konstruowane. Na przykład, żeby sobie nie posądzić, firma nie została posądzona o odpatrzenie od konkurencji, to firma tutaj zrobiła sobie odwrotnie. Zamiast dwóch nóg ma jedną, natomiast zamiast jednej wtyczki jest rozszyty kabelek i są dwie wtyczki w dwóch kolorach. No i te kolory informują o zakresach, czyli wybierało się zakres przez włączenie odpowiedniej wtyczki. Tutaj jest drobniutko o minus jest tutaj napisane, żeby zasygnalizować, gdzie jest minus. Natomiast jest, co jest tutaj warte wspomnienia, dla firma honorowo napisała, jakie są rezystancje przy dwóch zakresach. Na zakresie 6 V to jest 175 ohmów, co daje 25 ohmów na volt. Dla nas to jest śmieszne, prawda? Dlatego, że wszystkie Te schematy, z którymi miałem do czynienia, to było to minimum te 20 kOhmów na volt, a tutaj woltomierz pobierał 34 mA, tak to by było. Te 34 mA również płynęły przy 120 V, więc jeżeli ktoś mierzył takim przyrządem anodową baterię i ona, jak to się była, już tak ledwie zipała, to mógłby zostać wprowadzony w błąd, dlatego że radio jeszcze mogło zipnąć, natomiast przyrząd nie bardzo. Tutaj mam, przepraszam, przeskoczyło mi. Tutaj mamy kolejny przyrząd, który jest stopniowo większy od tego, co poprzednio sobie oglądaliśmy. Ten ma, proszę Was, 240 V tutaj ma napisane, czyli dwukrotnie większy zakres i odpowiednio na niższym zakresie 12 V. Tu jest 12-woltowa elektroda, tutaj jest na 240, ale tutaj się pojawia, proszę Państwa, że jest on uniwersalny dla prądu stałego i dla prądu zmiennego. W poprzednich nie było napisane, prawda, że one są na prąd przemienny, natomiast i tak mierzyły ten prąd przemienny. Było to tylko, no, powiedzmy, ryzyko przy mierzeniu takim mierniczkiem z sieci czegoś, to było ryzyko porażenia. No te 240 V wchodzi wyraźnie w zasilanie sieciowe i mamy kolejne przejście, czyli poprzedni razem z następnym. Tutaj jest plastikowa obudowa i jest taka literka K, która najbardziej mi się kojarzy właśnie z czeską firmą Križik. Firma Križik produkowała dla telefonów różne rzeczy i zauważyła radio w momencie, kiedy radio było wielką słuchawą, czyli, prawda, magnes, cewka i języczek. I ona wtedy się włączyła w ten nurt radiowy i się można doszukać. Jak ktoś poszuka, to znajdzie głośnik radiowy firmy Križik. Tutaj rozwiązano problem wybierania zakresów w sposób bardzo elegancki, mianowicie jest jedna noga, to jest oszczędność, prawda, bo to i obudowa mniej skomplikowana, metal. Tutaj są dwa gniazdka. Jak ktoś miał jeden przewód, na pewno w komplecie się sprzedawało jeden przewód, to sobie po prostu wybierał zakres 6, 6 lub 180 V.
Tutaj mamy kolejny przyrząd, ale zwracam uwagę na moją latarkę, prawda? Ozdoba kolekcji. Jest duży reflektor, prawda? Diamond i fokus. Wrócę do tego tematu. Natomiast tutaj jest amperomierz. Amperomierz jest w takim stanie, jak go otrzymaliśmy. My nie reanimujemy, nie odnawiamy do, powiedzmy, pierwotnego stanu. Jest tak powinien być, jak oczyszczony, powiedzmy, tylko z brudu i nalotu. Więc ten ma 6 amper w intencji twórców, natomiast już przy prądzie 3,8 się wychyla do końca skali. Nie wiem, czy to jest efekt przegrzania na przykład, no ale przegrzanie to by w odwrotną stronę. Jakby były zwarcie międzyzwojowe na cewce, to wtedy większy prąd byłby potrzebny, żeby go wychylić do końca skali. Nie wiem, co się stało, może ktoś chciał coś sprzedać. Mamy tutaj teraz coś takiego. Jest bardzo solidna obudowa, szkiełko jest szklane, fazowane i wypukłe tak jak w zegarkach. Tutaj mamy napis jest po francusku. Po francusku jest, prawda, bo ampere to jest francuska nazwa. No i jest jeszcze napisane, że on jest aperiodyczny, czyli jest do prądu stałego i przemiennego. Tutaj jest strzałeczka, która nam pokazuje, gdzie jest ten maleńki plusik. Natomiast tu jest napisane DRGM, czyli Deutsches Reichs Gebrauchsmuster. To jest, przepraszam, stykło mi się. To jest, proszę Państwa, skrót od wzór użytkowy. To nie jest patent, tylko jest wzór użytkowy. U nas też patentuje się, jeżeli jest coś nowe, to jest patent, a jeżeli to nowe zostanie zmodyfikowane na korzyść, powiedzmy, tego urządzenia albo pomysłu, to się to rejestruje jako wzór użytkowy. Na przykład młotek, który się nie odbija. Młotek każdy wie, jak wygląda, ale taki młotek, który się nie odbija, to już jest wzór użytkowy. No i teraz obracamy sobie, chwileczkę może jeszcze, nie obracamy. Tutaj jest firma, jest M, tak bardzo <clears throat> połączone miłośnie z literką G i tutaj jest właśnie firma, która się okazała na drugiej stronie koperty i jest to Mix i Gęst. Trzynastka prawdopodobnie dotyczy wielkości tego tej koperty. I teraz no tutaj jest jeszcze naklejka z naszego muzeum, to jest numer 3941. To dawno temu otrzymaliśmy. W tej chwili obecnie kleję numerki od 7000 wzwyż. Kolejna odsłona tego naszego braciszka, żeby było wiadomo, że jaka jest wielkość. I tutaj wkracza miernik uniwersalny. Miernik uniwersalny to nie jest żadne piwko, proszę Państwa, to nie jest małe piwko, tylko to jest duże piwko. To jest skrót od nazwy firmy. Ona się mieściła w Manchester i w 1930 roku według Radiomuzeum były produkowane te przyrządy. Tutaj już mamy dużo, dużo nazdziwiane. Mamy miejsce, gdzie się wkłada kabelek z wtyczką bananową, dwie nogi i jeszcze dodatkowe są zaciski na przewody. I teraz sobie jeszcze popatrzymy. Tutaj mamy, chociaż ta piwko się wmieściła w Manchester, to tutaj jest napisane pięknie DRP, Deutsches Reichs Patent. To już jest patent, ale również są zagraniczne patenty, czyli Auslandspatenty. I jest to, jak to się mówi, takie, że tak powiem, chyba produkowane na niemiecki rynek, dlatego że jest napisane Universal Prüfer, a Prüfer to jest próbnik, to nie jest miernik, tylko próbnik. Co się w zasadzie zgadza z metrologią, jak nie ma określonego błędu, to to jest wskaźnik, a nie miernik. No i teraz mamy, z bliska sobie oglądniemy wnętrze. Tu jest uzwojenie do przyrządu, ale tam w środku wskazówka się, że tak powiem, odchyla. Natomiast tu jest dla zakresu wyższego napięcia jest rezystor nawinięty na takiej bakielitowej, na takim bakielitowym karkasie. Połączenia są metalowe, blacha wygięta i w ten sposób jest pewna konstrukcja. No niestety nie działa już to urządzenie. I teraz sobie możemy z bliska zobaczyć tą ceweczkę, która jest mocno przysmażona. Ja podejrzewam, że ona jest przysmażona na tym zakresie miliamper, prawda? Bo to ewidentnie dużo popłynęło tędy, stopił się karkas, a z bliska to wygląda w ten sposób, że 8 V tutaj czerwona noga z czerwoną banderolą jest czerwona skala. To jest 200 ohmów.
Ładnie napisane, prawda? Ktoś odważnie napisał, że to tak jest, jak jest. Wysokie to jest niskie napięcie, wysokie to już jest to czarna skala, wysokie 240 i tu mamy tutaj ten plus 240 jest też czerwona noga. Jakiś tak brak konsekwencji. No, może dlatego, że żółty plus i żółty minus dotyczył zakresu miliamper, 40 miliamper. Tutaj jest ten miliamperomierz pokazany. Natomiast tutaj jest, przepraszam, może to na bliższym, nie, na tym lepiej widać. Tu jest <laughs> lampy i przewody. Mierzy się tym na tej skali. Nie ma mianowanych żadnych jednostek. I tam na Radiomuzeum jest sfotografowane, ten przyrząd jest sfotografowany z tyłu, przepraszam, jednak mi lepiej jednak jest strzałkami zanim, a nie myszą. W tym miejscu była tutaj sfotografowana bateria i ta bateria służyła do mierzenia tego przejścia, a przejście głównie było mierzone w lampach. Spalone żarzenie czy, przepraszam, stopione żarzenie czy nie. Ten przyrząd był tylko wstępem do dalszego rozwoju. To jest ten nasz powracający motyw, a tu już jest powojenny miernik. Tamte to były próbniki, prawda? Natomiast tutaj mamy miernik powojenny, no i miernik prawdziwy, do którego zaraz wrócimy. Ten mierniczek jest z 1959 roku, czyli młody straszliwie, i ma jeden zakres, 2 V, czyli ciąg dalszy tej linii, prawda? Z tym, że te 2 V to tak troszeczkę jest, bardzo się nie wiem na co patrzy, dlatego że akumulator ołowiowy ma większe napięcie niż 2, czyli był w zasadzie chyba tylko do baterii manganowych Leclanchego. Tutaj mamy klasę określoną, 2,5 V liczone w długości skali. Jest gwiazdka bez niczego, czyli 500 V jest, do 500 V można było używać. Ja tylko cofnę, żeby pokazać, że obudowa jest bezpieczna. Nie tak jak tutaj w tych przyrządach. No ten akurat nie <laughs> pokazał mi się ten bakielitowy, no ale ten bardzo łatwo na obudowę mógł mieć napięcie, które jest niebezpieczne. Wracamy do tego bakielitowego. Tu mamy taki znaczek ogólnie dla przemysłu przyjęty. Jest A3 I to się przekłada na kod, tajny kod rozkodowany na stronach elektrody, oktody, przepraszam, jako zakłady wytwórcze przyrządów pomiarowych ERA, proszę. Nasza poczciwa ERA zaczynała od tak skomplikowanego przyrządu, no ale przyrząd jest zachowany i mam nadzieję, że w muzeum przetrwa, przynajmniej tak długo, jak muzeum będzie trwało. Natomiast kultowy miernik LAW 1 był już miernikiem. Się mówiło nie próbnik, tylko miernik. Miernik miał właśnie ten patent z tego czeskiego, znaczy z tego plastikowego, czyli zakres się wybierało przez wkładanie wtyczki z bananowym wtykiem. Natomiast tutaj jest firma Lumel i ten Lumel jest tutaj ładnie napisany z drugiej strony na informacji. Zielona Góra, Lumel, Suchedniowska 1. Ja sobie pozwolę przelecieć, dlatego że to jest Lubuskie Zakłady Aparatów Elektrycznych Zielona Góra. Ten Lumel miał, jak dużo zakładów z tego czasu, miał różne przekształcenia logo. Natomiast tutaj jest bardzo ładnie z dumą napisane, że LAWO 1 na zakresach pomiaru woltów ma 1000 ohmów na woltów. 1000 ohmów na volt, przepraszam bardzo. Ja się staram mówić szybko, co się przekłada na pomyłki. I w porównaniu z tymi 30 ohmami, no to proszę Państwa, to już jest straszny wypas. No tutaj mamy baterię. Ta bateria to była taka tajna i głównie używana do latarek. Latarki były na taki właśnie wkład konstruowane i do mierników. I ona w tych miernikach najdłużej przetrwała. Mój teść, który był elektronikiem, miał właśnie taki przyrząd, może nie taki, tylko przyrząd z taką bateryjką i on został wydelegowany do NRD ze swojego zakładu pracy, żeby coś tam zobaczył, podpatrzył i tak dalej. I on triumfalnie, jako jedyny łup z tego wyjazdu przywiózł sobie baterię 2R10, prawda? No i to była jego największa uciecha, to, że tam żonie przywiózł rajstopy pierwsze w rodzinie, to już jest to nie był taki rarytas. Te bateryjki, one były połączone szeregowo i zużywały się bardzo często niejednakowo i trzeba było sprawdzić, jak one są, że tak powiem, sprawne. Woltomierzem sprawdzić bateryjkę jest bardzo trudno, bo bateryjka bardzo długo ma siłę elektromotoryczną zdolną, że tak powiem, wychylić wskazówkę woltomierza i dlatego się używało, proszę Państwa, prawdziwego przyrządu do mierzenia i określenia zdolności zasilania czegokolwiek baterii. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj jest daimon, prawda, czyli demon. No i tym demonem, proszę Państwa, do dzisiaj sprawdzam baterie i akumulatory. Można je porównać. Wysypuje się, prawda, tą szarą strefę tych baterii i akumulatorów i wyszukuje się taki egzemplarz, który najmocniej zaświeci. Proste, niezniszczalne, do dzisiaj używam. Nie wiadomo, co się z tym jeszcze dalej stanie. Wracamy do Lumeli. Proszę Państwa, Lumel 2, zielona taka bardziej zaawansowana technologia. Plastik się bardzo posunął do przodu. Natomiast te otworki zostały <laughs> tak jak były, omy się tylko przeniosły na front i tam, bo tam na omy się przełączało potencjometrem od zerowania. I tutaj proszę, mamy już postęp, dlatego że 1000 ohmów na volt, czyli kilo na volt zostało na prądzie przemiennym, a prąd stały, to jest co jest pomiary wewnątrz struktury radia, to już jest ponad 3 kiloomy na volt. Czyli jest rozwój, idziemy do przodu. No i tutaj już, żeby nie przechodzić wszystkich, to przeskoczę od razu do czegoś, co jest absolutnym high-techem we wskazówkach. To jest prezent od Wojtka dostałem. Dziękuję. High-tech jest naprawdę, naprawdę, naprawdę tutaj ten zakres, nie będę już zbliżał tego zdjęcia. Tutaj jest 1,5 miliwolta, proszę Państwa, na całą skalę. 1,5 miliwolta. To w tych dzisiejszych przyrządach nie ma czegoś takiego, że jest 1,5 miliwolta na całą skalę cyfrowca. Naprawdę jest to trudno. Środek było pomiar ze środkiem skali, cuda nie widać, była wysoka częstotliwość i tak dalej. No i do niego były odpowiednie gadżety, czyli sondy. Teraz wracam do tego, co oczywiście wszyscy czekają, mianowicie do latarki. Latarka była na dwie baterie R20. No tutaj jest styk, jak się zamykało, to styk się tutaj zamykał, a tu jest mechanizm, który poruszał takim gwintem, który zbliżał i oddalał żarówkę. Jeszcze tylko ta sygnatura, 6, 6, 36, proszę Państwa, to jest logo mojego ojca. On otrzymał tego dnia tą latarkę na własność i to wydrapał.
<laughs> Ja błogosławię ten zwyczaj, dlatego że wiele domowych pamiątek jest dzięki temu sygnowane. Wracamy do fokusa. Daimon jest tutaj, natomiast fokus jest tutaj. Tu się po prostu przesuwało ten suwak i wtedy świeciło albo szeroko, albo na punkcik. Tutaj jest z drugiej strony oczywiście blokada, żeby się nie świeciła. Tutaj się świeciło, można było migać, a tu na stałe się zapinało. A dlaczego latarka wystąpiła? Bo Daimon, proszę Państwa, produkował baterie. Ogniwa pojedyncze, reflektory. Tu jest bardzo zbliżony model, prawda? I jego takie sugestia zastosowania przez siły. Natomiast <clears throat> następne to jest już <clears throat> temat naszego spotkania, między innymi to jest baterie anodowe. Polska fabryka ogniw i baterii, spółka z o.o. Stargard. Stargard, proszę Państwa, produkował w czasie wojny to, co produkował, czyli to, co umiał, natomiast wrócił do baterii po wojnie, to jest fabryka baterii ze Stargardu. Za te dwie plansze, tą i tą, wycedziłem na stronie Muzeum Pomorza. Muzeum Pomorza zachowało, pokazało i możemy sobie to teraz wkomponować w tok tego tematu. Temat się teraz przedstawia, prawda? I dziękuję za uwagę. Zapraszam na stronę elektroników, na której będzie to z Wojtkiem wtedy teraz pracujemy nad tym, żeby się pojawiły zapisy naszych wcześniejszych spotkań. To będzie na tej stronie. A strona dla elektroników, <clears throat> na pewno każdy sobie coś znajdzie dla siebie. I tu jako przykład selektograf, proszę, tu jest przyrząd, przy pomocy którego można było reanimować lampowce. Bardzo, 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 gdzieś tu jest data, nie mam tej daty, w dalszej treści artykułu jest opis tego przyrządu ze zdjęciami. Ja się bardzo dziękuję za uwagę. Wyłączam się w tej chwili.
To jest jeden z moich pierwszych przyrządów. Miernik jak miernik, prawda? Wszyscy widzą, co jest, ale ta tabliczka. Inżynier Edmund Romer, Lwów, jego logo. To jest duża firma radiowa była Aż do 1939 roku działała przyrządy pomiarowe i inną aparaturę elektroniczną. Och, i teraz chciałem pokazać kilka rzeczy, które ja mam do tematu prezentacji Adama. Tu może czymś bym zaskoczył, tu jest ciekawostka, proszę zobaczyć, dzielnik napięcia. Tu mamy jeden przewód i trzy rodzaje napięcia, 3, 30, 60 V do woltomierza. I jeszcze na tych dwóch woltomierzach jest ciekawostka, tam u Adama nie widziałem. Tu jest okienko i przełącza się na ilość mierzonych elementów 1, 2, 3. Przełącza się z tyłu. Proszę Państwa, o tu może widać. Tu jest ten przełącznik z tyłu na tym i tu jest przełącznik na tym elemencie 1, 2, 3 z tyłu. Ciekawe, i tu jest jeszcze opisany nowy element i tu pod obciążeniem. Przycisk mamy tu jeden i drugi, który przyciskamy przy mierzeniu pod obciążeniem. Rezystor w środku jest dosyć duży i mierzy nam, pokazuje nam właściwą wartość pod obciążeniem elementu. No i to w zasadzie byłoby chyba tyle.
Właśnie mam taki w ręce, nie jest opisany nazwą, jest ta literka N na cyferblacie.
Logo.
Tutaj, znaczy na szkiełku z przodu, no nie, jest opisany jako radiowoltmeter. I pytanie, jak datować te mierniki? Czy to jest...
Tylko można, słuchaj mnie?
Tak, tak, ja słyszę.
Tylko można szukać po tym, po poważnych stronach, bo jest jeszcze coś takiego po reklamach. To są, firmy się reklamowały i to jest jedyne źródło, kiedy można wydatować, jak reklama się pojawiła w jakimś czasopiśmie. Czasopismo jest bardzo dokładnie datowane, kiedy wyszło, prawda? No to jest jedyny sposób. Natomiast taki właśnie mierniczek z tym, tak jak masz, to był mój pierwszy miernik. Został mi po moim dziadku, który był radioamatorem, odbiorcą. Nie nadawał, tylko odbierał. I ten miernik niestety został przeze mnie zamęczony. Razem z bratem go zamęczyliśmy na jakimś wyższym napięciu, co jest Standardową śmiercią tych takich.
Chyba każdy coś na sumieniu ma. No ten akurat co mam, to ma napis właśnie radiowoltmeter tam głębiej.
Czyli na angielski rynek.
Ale jest z kolei na środku skali wewnątrz DR patent, czyli
Aha, czyli jednak dalej jest nas.
dziwna sytuacja. I jeszcze jeden pokażę może, o, taki. To już pan Henryk chyba pokazał przed momentem, natomiast on ma zakresy właśnie przełączane guzikiem.
Aha, to z tym obciążeniem.
I tutaj ten element też jest, wygląda przynajmniej na oryginalny, także były i tak.